Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
E, witamy na transmisji live ze schroniska Kundelek w Rzeszowie. Ja jestem Kaśka, tutaj jest Paulina, która dzielnie mi będzie pomagała w Dniu Kota, ponieważ jest dzisiaj Dzień Kota, totalnie zapomniałam o tym, <laughs> jak przygotowywałam się do transmisji. E, ale, e, no, ale myślę, że jakoś to ogarniemy i e, pokażemy Wam jak najwięcej kotów, które przebywają u nas w schronisku. E, tutaj mamy naszą dzielną pacjentkę, Febę. E, ona ma około pięć miesięcy. Jest najmłodszym naszym kotkiem, obecnie przebywającym w schronisku. E, bardzo długo e, była leczona z tego względu, że miała złamanie w tylnej łapie, tak, miała chyba coś tam z miednicą również, miała przepuklinę przeponową, tak, jej stan był bardzo kiepski w pewnym momencie, ale teraz jest to w pełni sprawna kicia, a to, że tak sobie leży teraz, to jest dlatego, że jest leniwa. <laughs> Nie dlatego, że nie potrafi chodzić. Ona fantastycznie sobie biega, fantastycznie sobie skacze i jest w pełni sprawnym kotkiem. Kicia, pokaż jak... <laughs> Czekaj. Pokaż, że ona sobie chodzi, bo to ja tutaj opowiadam, ona wygląda, jakby była sparaliżowana.
Chodź, Kiciusiu, chodź.
A widzicie, nie jest sparaliżowany kot.
Aha.
Tak.
Chodź. Bebuś, chodź.
O.
Pięknie, super.
Ślicznie biegam. O właśnie, ona ma już e, pora... <laughs> Gdzie Józefa zabierasz? E, ona, ona tam już jej sierść porasta z tyłu, bo miała to oczywiście wygolone do zabiegów. Ona siedziała też bardzo długo w gipsie, e, ale teraz się tutaj rehabilituje. E, ona, Febe i Józef. E, Józef, który też trafił do nas po wypadku, tylko że Józef to był starszy, starszy, tak?
Józef, chodź.
On chyba ma około cztery lata.
O, Józef, chodź.
E, trafił do nas też e, z dosyć skomplikowanym złamaniem e, tylnej łapki. No i niestety w wyniku tego wypadku stracił wzrok. On niestety, muszę Ci Paulinko powiedzieć, on nie widzi.
Okej, dzień dobry.
Więc na pewno na, na głos musiałby zareagować. I się tam schował pod krzesłem. Tak.
Pięknie, ale słuch masz wybitny, tak?
Tak, on od razu słyszy, że ktoś przychodzi. On też od razu podchodzi, żeby się dać wygłaskać.
Cześć.
Jest bardzo towarzyskim kotkiem. Mhm. I szukamy dla niego nowego domu, gdzie będzie już kotkiem niewychodzącym. Prawdopodobnie w wyniku właśnie potrącenia stracił wzrok.
E, nie wiadomo, czy całkowicie, czy częściowo, ale raczej całkowicie. Tutaj Febe dokazuje. Więc to musiałby być dom raczej spokojny, gdzie nie będzie dużo zaskakujących sytuacji, gdzie on będzie mógł sobie zmapować całe pomie- wszystkie pomieszczenia i będzie wiedział, co gdzie jest i gdzie się czegoś spodziewać. On tutaj sobie bardzo dobrze radzi. <laughs> Nasz, tak wygląda, moi drodzy, biuro w, w porządnym schronisku.
Mhm.
Tak? Klatki. Klatki są po to, że jeżeli ktoś przychodzi, jakiś gość, prawda, no i nie jest dobrze, żeby tak koty się plątały pod nogami, jak jest duży ruch, to na chwileczkę są tutaj przymykane w klateczkach, tak, a później sobie chodzą po, po całym pomieszczeniu i wszędzie sobie zaglądają. Bardzo lubią tam fotel za biurkiem, największy fotel, najwygodniejszy i lubią sobie po prostu tam siedzieć. Tak, jak widzicie, Febe jest bardzo ruchliwa, bardzo kontaktowa, towarzyska. Z Pauliną się dopiero co poznały i już są koleżankami. <laughs> Więc jeżeli ktoś chciałby najmłodszego kotka u nas w schronisku adoptować, to zapraszamy. To jest Febe. Młodszych kotów na razie nie mamy. Mamy równolatki. Zaraz jednego pokażemy. Hmm. A tutaj Józef.
Józef, jak się żyje z młodzieżą? Dokucza ci?
No, czasami, czasami dochodzi tutaj do jakiejś e, ostrzejszej wymiany zdań, ale bardzo rzadko. Pewnie kiedy już ta młodzieżówka po prostu przesadza, tak zupełnie, zupełnie przesadza.
A myślisz, że takiemu niewidomemu kotu przyda się jakiś towarzysz drugich koci? Czy to ma jakieś znaczenie dla niego?
Szczerze powiedziawszy, to znaczy tak, tutaj e, z tą kicią on się dogaduje, tak? <laughs> Mhm.
Ty dziadu mały.
Więc się dogaduje, ale na przykład e, był przez chwilę w pomieszczeniu numer dwa, to z kocurem się już nie dogadał.
Mhm.
Więc to wszystko po prostu zależy. Albo jakiś e, przy, przyjazny, już dawno wykastrowany e, kocurek, kociczka też, e, też jakaś taka spokojniejsza. E, no chociaż patrząc, a chyba że właśnie taki młody kotek, bo jednak koty mają e, dosyć dużo cierpliwości w stosunku do młodszego pokolenia i wiele tam wybaczają. Więc Józef jak najbardziej do innego kota, ale do jakiegoś takiego właśnie spokojniejszego. Poza tym, jeżeli łączymy koty, to musimy pamiętać, że to też wymaga czasu. To też nie będzie takie od razu hop siup i od razu będzie wielka miłość. Czasami tak jest, ale nie zawsze.
Tak. E, więc musimy się uzbroić w cierpliwość i przeczekać. Można też stosować to e, łączenie z izolacją, e, dzięki czemu te koty będą miały troszeczkę więcej czasu. Nie będzie takiej presji, że o, już stawiamy kota nos w nos z drugim nieznajomym osobnikiem. E, tylko, e, tylko będą miały chwileczkę czasu, żeby poznać zapachy, prawda, poznać się po jakichś tam odgłosach. Dobrze, Józef, ty jesteś taki smutny. No, ale tak, chodził sobie, to chyba była y, ulica Kwiatkowskiego. Chodził sobie, żył jako taki kotek, no, y, osiedlowy. No i niestety wpadłem pod samochód i się skończyło takie fajne życie. Więc szukamy kogoś, kto mu to wynagrodzi, podaruje, mimo wszystko super życie jako niewidomemu kocurkowi. E, on też, nie wiem, tutaj nie widać, ale tak, ma jeszcze troszeczkę tutaj wygolone. E, powolutku mu tam sierść odrasta, ale możliwe, że jakieś tam blizny po tym wypadku zostaną. No i oczywiście nie ma ogonka, ten ogonek musiał być amputowany. E, jeżeli ktoś chciałby adoptować któregoś z tych kotków, to zapraszamy do kontaktu dzisiaj w godzinach od dziesiątej do czternastej, a w tygodniu od dziesiątej do siedemnastej. Numer telefonu pięćset dziesięć sto siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt siedem, albo można po prostu przyjechać z transporterkiem. O, również pozdrawiamy Larę. Mam nadzieję, że się dobrze chowa i się zachowuje i się uczy dobrych rzeczy. <laughs> To był szczeniaczek adoptowany od nas. Dobrze, no to idziemy dalej. Okej, ja sobie... O, od razu Was... Sorki. Od razu Was przepraszam, że jest tak pionowo, ale Facebook powiedział basta. Już nigdy więcej poziomych. Nie da się, nie obsługuję. E, strasznie <laughs> mam teraz dziwnie ułożoną rękę. Pójdziemy sobie do dwójki, dobra?
Dobra.
E, więc no niestety tak musi być, pionowo. E, ja wolę poziomo, bo wtedy jak gdyby więcej widać, ale Facebook ma inne, inne preferencje. Dobra, idziemy sobie do dwójeczki. A pierwsze co poczujecie, jak wchodzicie do nas do schroniska, nie wiem czy Paulina, ty też to poczuła. <laughs>
Co tu się dzieje?
Kocury. To są kocury, nie?
A, niekastrowane.
Niekastrowane kocury, tak.
I wiosna. <laughs> To znaczy, że wiosna idzie.
Wiosna. Dokładnie, to jest zapach wiosny. <laughs> I znowu jakoś tak nam się zrobiło, że klateczki pełne. Wszystkie klatki pozajmowane. Eee, I od czego tutaj zaczniemy? Może zaczniemy właśnie od najfajniejszego. Spokojnie możesz otworzyć.
Dzień dobry.
A Boże święty, nie wiem, to wylałeś sobie wodę czy coś? Chyba tak. Dobrze. Więc to jest kocurek.
Cześć.
Chyba dostał na imię Oluś, ale nie jestem pewna na sto procent, bo to imię zostało nadane dopiero wczoraj. I to też jest około pięciomiesięczny, ponieważ dopiero mu tam wychodzą stałe kły. Bardzo fajny, bardzo przyjazny kocurek. On będzie, on już został zaszczepiony, zaczipowany, więc no, będziemy tutaj szukali dla niego nowego domu, ponieważ został nam zgłoszony jako kotek bezdomny, wymagający leczenia. Na szczęście okazało się, że to było tylko źdźbło trawy, które utknęło mu tam w oku. Więc zostało mu wyciągnięte, dostał, dostał krople, tak, na to oczko i już jest wszystko w porządku. No, więc wczoraj był szczepiony i, e, i będzie mógł pójść do jakiegoś nowego, fajnego domu niedługo. Więc jeżeli ktoś by chciał, to proszę kontaktować się tutaj ze schroniskiem.
Ale głośno.
W przyszłym tygodniu albo nawet w weekend, jak się uda, to wrzucimy zdjęcie, będzie imię, ale jestem prawie pewna, że to jest Oluś. Prawie.
Ale głośno mruczy.
Tak. No. Bardzo, bardzo fajny kotek. A, chyba że to jest czyjś kotek, to zapraszamy właściciela do kontaktu. Dobrze, tutaj mamy <laughs> na górze, po tej stronie, mamy taką, możemy otworzyć, to jest trikolorka Wandzia. Cześć Wandzia. W jakim nastroju dzisiaj Wandzia nas przywita? Kto, kto potrafi odczytać nastrój Wandzi? <laughs> Prawda?
Co znaczą te uszy pokulone?
Paulina, pogłaszcz kotka.
<laughs> Wanciu.
<laughs> Rudy kotek został znaleziony na ulicy Olbrachta. Tak, a Wandzia y, nie za bardzo jest przyzwyczajona do kontaktu z człowiekiem. To jest y, kotka, y, która została chyba znaleziona z podejrzeniem, że to było potrącenie. No i bardzo możliwe. Jedna z łapek, tam był stan zapalny, troszeczkę opuchlizna, ale po antybiotyku to wszystko zeszło. Więc no, trafiła do nas. A ponieważ te łapki tylne, ona ma takie koślawe, tak? No to nie będziemy jej wypuszczali do środowiska po sterylizacji, no będziemy szukali dla niej nowego domu jakiegoś. Więc jeżeli ktoś chciałby takiego dzikuska sobie oswoić i przywiązać do siebie, no to zapraszamy do kontaktu. Wandzia ma około rok, zaszczepiona, zaczipowana, jeszcze przed sterylizacją. Tak, bo teraz była leczona, musimy teraz po szczepieniu chwileczkę poczekać. Ewentualnie, jeżeli ktoś ją zaadoptuje. No cześć. O proszę. Nie boimy się w ogóle. Jeżeli ktoś ją zaadoptuje i, yy, i się zobowiąże do, do wykonania takiego zabiegu sterylizacji w późniejszym terminie, to oczywiście też będziemy wdzięczni.
No, Wandzia, kiedy zaczniesz mruczeć? Chyba jeszcze nie dzisiaj. No, ale jest śliczna. Jest śliczna, młoda e, i nie jest aż tak bardzo, bardzo, bardzo dzika, jak nasz kolejny pacjent.
Mhm.
Tutaj nie będziemy otwierali sobie, dobrze?
Okej.
E, to jest kotek z ogródków działkowych. O matko, widać coś? Widać chłopaka?
Bardzo dorodny kocurek.
Bardzo dorodny. Tak, to ma bardzo poważne rozmiary, pozimowe. To wszystko jest, miało jakiś swój cel, prawda, żeby przetrwać tą mroźną, mroźną zimę straszną. Więc nabrał ciała chłopak. Ale nabierając tego ciała, dorobił się zapalenia dziąseł <laughs> i niektóre zęby trzeba będzie pousuwać.
Uuu.
A, yy, I ten kotek jest z ogródków działkowych, on już jest wykastrowany, no tylko wymaga niestety leczenia. A tutaj jest Zuza. Zuza, która, yy, nie wiem czy to w tamtym tygodniu opowiadałam, że podejrzewamy, że jest wysterylizowana.
Bo nie ma rójki.
Tak. <laughs> No to...
Proszę bardzo, co tu się dzieje?
<laughs> Więc te wszystkie zapachy, jakie tutaj, prawda, tak nasyciliśmy.
Mają jeden cel.
Tutaj jest raz, dwa, trzy, tutaj są cztery kocury, z czego do niedawna większość była niekastrowana i po prostu dziewczyna poczuła wolę Bożą <laughs> i już...
Walentynki pełną parą, cały tydzień.
Tak, tak, dokładnie, ona świętuje tutaj, chociaż troszeczkę jest sfrustrowana. <laughs> No bo nie dopuszczamy, prawda, do kontaktu. E, no i cóż, e, przerywamy teraz tą rójkę i e, Zuza idzie w przyszłym tygodniu na sterylizację. No cóż,
No, dziewczyno, dziewczyno.
no, ale ona nawet bez, e, tutaj bez rójki jest taka przyjazna i towarzyska, więc e, to jest świetny kotek. Jeżeli ktoś chciałby ją adoptować, to gorąco, gorąco polecam. Ona jest już u nas pół roku, ale przede wszystkim dlatego, że trafiła do nas prawdopodobnie z nicieniami płucnymi. To spowod- nicienie niestety spowodowały już trwałe uszkodzenia w płucach, więc każdy zabieg dla Zuzy no, jest takim stanem zagrożenia życia, dosyć poważnym. Ona bardzo ciężko znosi znieczulenie, więc cały na przykład ten, ale dodatkowo miała zęby do usunięcia, więc i najpierw próbowaliśmy ją wysterylizować, więc przy każdym zabiegu było, no, że Zuza się dusi, no to trzeba wybudzać, więc pomalutku, pomalutku, po, po parę ząbków, tak, było to usuwane, czy po jednym, czy po dwa. Ze sterylizacją na razie żeśmy się wstrzymywali, no ale już nie możemy się wstrzymywać, ponieważ, no, ponieważ jest, jest jak jest. Musimy wysterylizować kicie, a potem dokończymy sobie robienie ząbków.
No, opieka weterynaryjna nad taką ilością zwierzaków u nas w schronisku to jest dosyć duży koszt, muszę Wam powiedzieć. Szczególnie, że trafiają do nas zazwyczaj właśnie takie już troszeczkę może zaniedbane i troszeczkę no, wymagające opieki weterynaryjnej zwierzaki. Tak. E, tutaj mamy Nobla, ale czy ja Ci, Nobel, będę pokazywała? Ty idziesz do domu niedługo. Chłopak już jest wykastrowany, tak? Ale nadal musimy go trzymać dala, z dala od Zuzy, bo jeszcze do głowy nie doszło, <laughs> że, że zostało coś wycięte. E, tak, a tutaj mamy kocurka. E, też tak, e, to jest kocurek, który trafił do nas z terenu gminy Trzebownisko. E, o ile dobrze pamiętam, był znaleziony potrącony w miejscowości Łąka. E, trafił do nas i od razu pojechał do weterynarza. Ups, <laughs> sorry, to Zuza. E, okazało się, że ma pęknięte podniebienie, musiał mieć, e, zdaje się, drutowane czy zszywane. E, I no i cóż, no i będziemy dalej go leczyć, tak? No dlatego na początku właśnie nie chciał jeść, tak? Ponieważ tam wszystko było popękane. No ale myślę, że będzie dobrze niedługo z kotkiem. Więc e, może się właściciel zgłosi. Taki dorodny, bardzo dorodny, fajny burasek z Łąki, Trzebownisko. Może ktoś kojarzy, że komuś zaginął. Jest u nas w schronisku. Dobrze. I tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, luzem chodzi tylko Zuza. Mieliśmy tutaj jeszcze dwie inne kociczki.
W tamtym tygodniu leżała tutaj.
Klaudia, tak, tak, ta gryząca, fajna Fabia poszła wczoraj do adopcji. Klaudia poszła chyba w poniedziałek do adopcji, więc pomalutku nasza akcja Wielkie Kotobranie dobiega końca. Kotów nam takich adopcyjnych ubywa. Pójdziemy jeszcze sobie do szóstki, żeby je zobaczyć. Ale właśnie, kotków jest coraz mniej, więc jeżeli ktoś chciałby adoptować na przykład Febę, mamy też rudego Felka w domu tymczasowym. Gorąco zapraszam do tego, żeby się kontaktować tam z podanymi numerami telefonów u nas na stronach. I teraz się módlmy, żeby nam Tombak nie uciekł tutaj z pomieszczenia numer sześć.
Okej, a kokuruje z tyłu.
Ja wejdę, ja wejdę, nie, nie, on ucieka na zewnątrz.
Aha, dobra, myślałam, że jest taki chętny do psów.
<laughs> Tak, bo on się boi. Nie, właśnie nie. Czekaj, ja wyjdę sobie przodem, bo my się z Tombaczkiem lubimy. Tak. Lubimy się. No. I Tombak jest kochanym kotem.
Pokaż się.
Tak, wiem, masz spojrzenie urodzonego mordercy, ale to jest przekochany kocurek. I śliczny, czarno-biały, z zielonymi. No co, strzelam? Nie strzelam. No troszeczkę strzelam. No, ale suche powietrze. Już, dobrze. Jest ślicznym kotkiem z zielonymi oczkami. No, to jest senior, tak? No już ma około dziesiątkę na karku, ale jest bardzo towarzyski, bardzo fajny, spokojny, nienachalny. Tutaj bardzo fajnie dogaduje się z czarnym, o właśnie, z czarnym tigerem. Cześć, tigerek, który nadal jest leczony, tak? Na stan zapalny dziąseł. To jest prawdopodobnie to młodzieńcze zapalenie dziąseł, ale już jest coraz lepiej, tak? Więc może nie będziemy musieli mu nic tam usuwać. Cześć, Flip. Tiger, on już jest wykastrowany. Ile ty masz tych miesięcy? Chyba z osiem, osiem dziewięć miesięcy, więc też jest jeszcze w miarę młody. Kiedy do nas przyszedł, nie był taki fajny towarzyski i nadal jeszcze zdarza mu się troszeczkę pouciekać przed ludźmi, ale to już jest w ogóle no, zupełnie inny kot niż ten, który był na początku. Co się tak patrzysz? Co się tak patrzysz? Co? No właśnie. A tutaj, tutaj jest Frida. <laughs> Wyciągniemy Fridę? Paulina?
No taka kotonguś to się...
Dobra. No, pokaż. Ostatnio jak go komuś przedstawiałam, to, to zęby pokazał.
Ja, ja nie będę strzelać.
<laughs>
O, dzięki. O, zobacz, ja wiem, gdzie go tutaj...
A, no to to są ręce, które wiedzą, gdzie głaskać.
Gdzie spędzi kotka.
On ma taką fajną czarną kropeczkę na tym jednym oku.
No, no.
Ma. I jest przekochany. Na pewno dogada się z innymi kotami, ponieważ tutaj przybywa z, z różnymi kotami w różnym wieku i naprawdę jest wobec nich taki bardzo fajny, taki, taki wujek. Dobrze, wydobędziemy Fridę. Frida jest bardzo fajna, tylko lubi się schować.
O, chodź, zobacz. Zobaczcie, jaka tu jest pozycja do jogi.
O, tak. Ja chciałabym tak umieć się zgiąć. <laughs> Ale za nic.
Kicia, kici, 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 kici. Dzień dobry.
Za nic w świecie się tak nie zegnę. To jest Frida. E, Frida to jest młody kotek.
Ona chyba ma półtora roku. Coś takiego. Więcej informacji jest oczywiście u nas na stronie internetowej. Jeżeli ktoś chce, to, to zapraszam. Można sobie tam poczytać. I Frida jest no kochana, tylko ona się nie potrafi sprzedać. Kobitka. Tak, bo się chowam. Ona też niezbyt lubi takie zbyt duże towarzystwo innych kotów. Ona się troszeczkę ich boi, ale pomalutku się tutaj no, przystosowała i odnalazła, więc tutaj nie dochodzi do żadnych wojen z kotami. Nie, nie, nie. Ona, ona po prostu unika tego kontaktu. Cześć, Fridzia. No, super. Super, super kot. Więc Frida już jest wysterylizowana, gotowa do adopcji, więc jeżeli ktoś chciałby ją zaadoptować, zapraszamy dzisiaj z transporterkiem, dowodem osobistym e, i można kotka adoptować. A to jest Flip, który miał iść do adopcji, ale się pochorował. W związku z czym jest w, w trakcie leczenia i jak już niedługo skończy się leczyć, no to, no to pójdzie do, pójdzie do nowego domu swojego. Trzymajcie kciuki, żeby nowy dom nadal na niego czekał, bo to tak różnie bywa, ale no cóż, nie chcemy wydawać zwierzaków, które są w trakcie leczenia. Lepiej, żeby trafiły do domu. No i prawda, czy nie jest kochany? Kochany jestem. To po co uciekasz, jak ktoś przychodzi? Bo naprawdę, jak tylko ktoś tutaj przyjdzie, to on ucieka na zewnątrz. Chowa się do budki i tylko sobie z tamtej budki kuka i patrzy, czy ktoś już sobie nie poszedł. Tak.
No pięknie. Tak.
Tiger niewyżyty. Dobrze, to jeszcze sobie wyjdziemy. A! Zapom- Przyniosłyśmy, Paulina.
Dwa koty jeszcze z domu kota.
Przyniosłyśmy dwa koty z domu kota i żeśmy o nich zapomniały.
A jak mamy, jaki mamy czas?
E, y, tak, wiecie co?
Zdążymy?
Tutaj może nie będziemy wchodzić, bo tak, tutaj jest kotek, jest w trakcie leczenia. E, trafił do nas w takim troszeczkę kiepskim stanie, ma zęby do usunięcia, więc to jeszcze nie będzie do adopcji kotek. E, I tam też mamy Kicie, Nastkę, ona też jest w trakcie leczenia i też <laughs> będzie miała zęby do usuwania. Po prostu mamy wrażenie, że z tych zębów to można by jakieś, nie wiem, naszyjniki robić czy coś. A może ktoś po prostu robi te naszyjniki i dlatego tyle zębów nasze koty mają usuwane. Ale no niestety trzeba, tak? Nie bawimy się w plombowanie, <laughs> wiercenie i borowanie, jak u ludzi, tylko po prostu E, kotkom muszą być, e, są usunięte te zęby. Dobrze, no to Paulina, weź może na ręce, bo jesteśmy teraz w dwójce. To są dwa kotki przyniesione z ogrodów. E, tam też mamy e, grupowe pomieszczenie, gdzie sobie koty siedzą. E, akurat te dwie kicie siedzą sobie oddzielnie, ponieważ przyszły z jednego miejsca. E, I na razie jeszcze tak, e, Nadia, o ta szaro-biała, ona była w trakcie leczenia. To jest dorosła, fajna kicia. Ma, zdaje się, około chyba dwa lata.
Ale ona, jaka ona jest puszysta.
No.
Ona wygląda i w dotyku jest jakaś pantera śnieżna.
I jest bardzo takim przyjaznym kotem, fajnym. Jest teraz no, w nowym pomieszczeniu, tak, z nieznanymi osobami, więc no, ciężko, <laughs> żeby się zaprezentowała z najlepszej strony. Ale Nadia jest bardzo, bardzo fajnym kotem, bardzo przyjaznym. Kiedy, bo to trójka do nas przyszła takich kotków i ona była pierwszym kotem, który właśnie zaczął podchodzić, chciała się głaskać. Miała leczone oczy, miała troszeczkę kociego kataru i już jest, zdaje się, wysterylizowana. Tak, już jest wysterylizowana, więc chyba mogłaby nas opuścić. Jeżeli ktoś chciałby się czegoś więcej dowiedzieć od Nadii, od opiekunów, to zapraszamy do kontaktu pięćset dziesięć sto siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt siedem. Tak? I, i proszę się zapytać o Nadię, kiedy mogłaby pójść do jakiegoś nowego domu. Z innymi kotami spokojnie się dogaduje, tak, bo to była taka grupka kotów. I cóż, chyba tyle. <laughs> Naprawdę bardzo fajny kot. Można sobie też przyjść do nas, do schroniska, a możemy ją puścić tutaj, niech sobie pochodzi. Najwyżej będziemy szukać jej gdzieś pod...
Wyciągać spod biura.
Tak. Dobrze, a tutaj jest Narnia. A, przepraszam, czy ja skłamałam?
Tamta była Nadia.
Tam, nie, tam Nadia, tak?
Nadia.
Ona... O matko, zapomniałam.
Mhm.
W każdym razie, po więcej szczegółów, tak? Bo mi się wydaje właśnie, że Narnia teraz była sterylizowana. E, Więc o status sterylizacyjny proszę się dopytywać pod numerem telefonu pięćset dziesięć sto siedemdziesiąt, czekaj, bo to jeszcze od dołu, tak? pięćset dziesięć sto siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt siedem. Dzisiaj od dziesiątej do czternastej, a w tygodniu od dziesiątej do siedemnastej. Tak, a to jest Narnia, też taka fajna okrąglutka, też fajna, przyjazna, chociaż taka no, spokojniejsza, troszeczkę się chowająca może na początku, ale to też na przykład przychodzi wolontariuszka do, tutaj do kotów na, na całe godziny i właśnie ona twierdzi, że to jest naj, najprzyjaźniejsza kotka w tamtym pomieszczeniu, bo ona wchodzi na kolana i generalnie wielki pieszczoch z niej jest.
To jest Narnia. No chyba też jest około dwuletnia, ale naprawdę bardzo fajnie.
Słuchajcie, dzisiaj wszystkie miziania podbródków działają cuda.
Tak, to jest właśnie to miejsce.
Tak?
Tak, a Nadia zwiedza nasze pomieszczenie. Nie idź tam, tam są kocury. Mhm. Tak. Zaraz sobie tutaj je weźmiemy. To jest nasze pomieszczenie z różną aparaturą, ale tylko tutaj mogą sobie spokojnie je puścić, bo jak widzicie, no niestety u nas w schronisku koty są wszędzie i chcielibyśmy, żeby miały swój wła-, swoje własne miejsce, taki koci dom z prawdziwego zdarzenia, więc planujemy rozbudowę naszego, naszej kociarni, no bo co roku trafia do nas coraz więcej kotów. W tamtym roku trafiło do nas chyba <laughs> trzysta, trzysta trzydzieści czy trzysta czterdzieści kotów, więc jest to naprawdę, naprawdę duża liczba, żeby się zająć w ciągu roku. Dobrze, dziewczyny. Jeżeli ktoś chciałby którąś z nich adoptować, to zapraszam do kontaktu. To jest Nadia, a to jest Narnia. Dobrze, i myślę, że w tym samym dziękuję Wam bardzo za uwagę w tym Dniu Kota i zapraszamy do kontaktu, do adopcji kociaków i też do odwiedzania kotów, bo można przychodzić po prostu do schroniska, żeby koty nam wygłaskać i, i posiedzieć z nimi trochę, bo one bardzo dużo tego kontaktu potrzebują. Śliczna jest, prawda?
Piękne.
No. Zapraszamy.
Miłego dnia. Do zobaczenia w schronisku.
Pa!